Coś. Idę zobaczę.
Dobra, ja dam, dam radę, dam radę. Spoko, idź zobacz co masz.
Kurwa, kuszę mam.
Ja biegnę dookoła.
Dobra, jeszcze raz zalosuję. To biegnij.
Dobra, jest, jest jakby co ten.
Ja mam jedną pestkę.
Czego?
<laughs> Amunicji. Mam fala, ma, mam fala, fala, fala wylosowałem.
To losuj tam, losuj, losuj. Jak możesz, losuj. Ja tu ich wszystkich mam. <laughs>
Ja też tu mam paru. O kurwa mać, trafił mnie jebaniec.
Kurwa, taka gromada za mną biegnie, że sobie nie wyobrażasz, kurwa.
Pierdolisz, ty, nawet nie gadaj. To spotkamy się w środku i zginiemy.
W środku jestem, tu jestem, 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 kurwa, z dwóch stron. Kurwa, bo zginę, bo zginę.
To biegnij na środek. Biegnij, biegnij szybko. Małpkę rzucaj, jak masz.
Nie mam. Kurwa. Środek, środek, dawaj środek. Jestem, jestem, dobra, dawaj, sam środek.
A ja nie mam, nie mam ammo. To chodź, idziemy. Ja mam tylko fala.
Dobra, dobra, dawaj środek, dawaj, ja mam, ja mam.
Zalosowałem coś i nie wziąłem.
Tylko dawaj razem się trzymamy.
O kurwa, ale ich jest. Ja nie mam w ogóle ten.
Dawaj, ja mam naboje, spoko, spoko, na razie mam.
Dobra.
Zrobimy kółko i kupimy.
No. Ja fala mam, kurwa, stary.
Dobra, dobra, byle co gówno, ale, ale ten, ale trzeba mieć.
Dobra, tylko kurwa ja przodzie nie ogarnę, jakby wyjdą. Falem. Chyba że kadupka.
Zostaw, zostaw, kadupka. Kurwa, jakby granaty były teraz, nie?
No, dobra, spierdalaj na dół.
Uciekaj, uciekaj.
No to idź, idź.
Ja pierdolę, kurwa.
Tylko nie, nie razem, nie razem. Bo...
Razem musimy.
Ale od odstępach, bo kurwa, wiesz.
Dawaj tutaj, tutaj trochę ich ten.
Zginiemy.
Uważaj, uważaj, bo wyszedł. Tutaj w tych drzwiach.
Dobra, idę do skrzynki coś zalosować, kurwa.
W tych drzwiach.
To losuj pierwszy albo coś.
Dobra.
Kurwa, czemu nie zginąłeś, Mendo? No patrz.
Fala, kurwa.
Ja pierdolę, porażka.
Dobra, biorę.
Dobra, następną rundę przejdzie. Ja sobie zalosuję z następnym kółkiem. Chodź, bo tutaj już wychodzą, ty.
Trzeba napierdalać. Uważaj, tyły, tyły.
Kurwa, zajebią mnie, ty, zajebią mnie.
Nie, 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 kurwa.
Rzucaj małpę, jak masz.
Nie mam.
O, to chuj, koniec. Dobra, spróbuj dać radę jakoś obejść. Może jeszcze jakoś, ale przecież koniec będzie. Zjebali, zjebałem to. Czy chciałem ich zabić, ale nie chuja. Ich tu jest mało, ty. Zrób może kółko u góry, jak dasz radę.
Do ciebie?
No.
Próbuję.
Bo i tak ja już nie przeżyję, jak Jaggera sobie kupię, to co? M P czterdzieści będę grał? Kurwa, to już będzie przejebane. Ale próbuj, dobra. Ale raczej nie. Jak nie dasz rady, to nie idź, nie? Bo uważaj, bo ja dostałem niedużo i padłem. <laughs>
Kurwa, jestem, jestem, jestem. Kurwa mać.
Umarłem. Dobra, to nic.
Czekaj, czekam na nich.
Zalosuj sobie jakąś lepszą broń. Zostaw jednego kadłubka. Ja chłopie napierdalałem do tego i nie mogłem go trafić. Nie mogłem go zabić raczej. Dwóch. Zablokowali mnie, kurwa.
Najgorsze jest to, że już kurwa wszystkiego mało.
Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj. Bo wybuchnie ci i cię zabije drugi. Dobra, idź do góry. Tu jest przejebane, bo oni tu lubią wyjść, nie? Ale stań sobie tu na chwilę. Albo włącz pułapkę. Nie, bo szkoda kasy. Mało kasy mamy, kurwa. Ciupaj po główkach. Dobra. Chodu. A masz jeszcze w czymś ammo? Nie strzelaj tutaj, nie strzelaj, bo ci od dołu podejdzie. Nie strzelaj.
Mam komando jeszcze.
To komando napierdalaj, będziesz miał więcej punktów.
Czekaj, to zmarnuję. Szkoda tamtej, jak będzie, wiesz, tu dużo ich, nie?
Aha. No tylko żebyś tym nie padł, bo ja tym gównem padłem przed tym. W ogóle zawsze tym padam, jak mam fala.
To... No ale widzisz, jak celujesz w łeb, to kurwa od razu ginie.
<laughs> No. Zalosuj sobie może, bo coś, nie wiem, jak chcesz. Kurwa, dwa dziewięćset. Nawet nie będę miał na losowanie. Ty, ja broni nie będę miał w ogóle.
To będziesz biegał za mną.
Ja pierdolę, dobra, idź. Broni nie będę miał. No wiesz, ile tego będzie?
Czekaj.
Wyjdą, wyjdą raz nam od tyłu i będzie koniec. Ja nie, nie zabiję nikogo.
Spoko, damy radę.
Ale dwudziesta siódma będzie, ale wyrównam rekord, ale nie ma, nie, siódmej już nie będzie. Dobra, idź, bo chuja z tego. <laughs> Ja bym na twoim miejscu wolał komando ciosać, bo punkciorów bym nabił. Byś miał na więcej, więcej.
Zobacz, to, to jest dobre, kurwa, tylko trzeba z, te, ty z tego umieć strzelać, no.
Znaczy, no trzeba strzelać parę strzałów i spierdalać co chwilę.
Dobra, jest luz.
Hmm. Kurwa, to już będzie przejebane.
<laughs> Dobrze jest, kurwa. Adrenalinka.
No, adrenalinka. Dobra, to co tam, nie wiem, pozbieraj coś, potem ja se zapalę, a potem kurwa padnę i będzie koniec.
<laughs>
<laughs> Nie, bo Jaggera muszę se wziąć, nie?
Spoko.
Czy pasowałoby? No kurwa, bez Jaggera to nie ma szans.
Ta, jak Jaggera nie weźmiesz, to, to nic, nic nie zrobisz.
No. Znaczy może bym uskładał, jakbym wylosował, wiadomo, że bym wylosował coś pewnego, nie?
Ja pierdolę.
Jakbym wylosował coś fajnego, to.
Jakbym haka wylosował albo coś, no to chuj, nie? To bym nabił i kółko bym zrobili i bym wziął Jaggera, ale jak trafisz.
Ty może wziąć szybką reanimację, co?
Nie, nie ma po co. Lepiej sobie broń. Jak padnę i tak by...
Kurwa, tą ulepszoną. Szkoda mi.
Co masz jeszcze innego? To bierz, wziął amunicję jakąś, bo kurwa, nie będziesz miał. Zamień na co innego. A.
No, nie mam za co, kurwa. Za to mogłem w sumie. Ale nie no, w sumie. O.
O ja pierdolę. Włącz teleporta czy coś tam.
Włączę, włączę. Trzeba teleporta, żebyś chociaż tym nazbierał.
No. Granatami coś nas bił.
No.
No.
Na losowanie chociaż jedne, nie? Zrobimy kółko.
I wiesz co? Jak ten, jak zabijesz tego ostatniego, to zabij tam gdzieś na środku tutaj. Bo ja się zrespię...
Wiem, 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 wiem o co chodzi, no.
Wiesz się, nie?
Ty włączę teleport.
Kurwa, ale koniec już będzie, nie ma chuja, ciężko będzie.
To, to najpierw tam trzeba?
Mhm. Najpierw w środku. Kurwa, już chyba z osiemdziesiąt giga mi zajebało na dysku.
<laughs>
Albo lepiej, kurwa. Przecież tam było sześćdziesiąt.
Ty, mamy tyle samo headshotów.
Teraz, by... Teraz będzie dziewięć...
<laughs>
No, wiem, patrzyłem przed... Prawie, no. No tyle samo. dziewięćdziesiąt przy tym było. Kurwa, co by tu wykombinować teraz?
No, że biegamy, ja próbuję <laughs> rozjebać ich.
Czekaj, ty tutaj się ten... Tu się zrespię. Na dole...
Nie, tam przy tym. Na środku tam wiesz.
No nie, miał blisko ten. Jeszcze jedno zostało tam w, w tym. To później włączymy, albo teraz włączymy.
Tu?
Czekaj, już?
No.
No to już.
Kurwa, na dwa strzały. Dawaj, dawaj, szybko biegnij.
Dobra. I chujnia. Ja tylko do teleportu od razu idę. <laughs>
Dobra, dobra.
Ty granatów nie mam, a na granaty będę miał. To chyba nawet nie wiem, czy ma jest sens strzelać. Kurwa mać, z pistoletem. Hardcore jestem prawdziwy.
Bij punkty pistoletem, kurwa.
Dobra, dobra, idziemy. <laughs>
Bijemy punkty granatami teraz, dawaj.
No, tylko ja nie mam, muszę kupić.
To czekaj, ty bij, kurwa, bo ja mam bronię jeszcze.
Napierdalaj tam.
No, na, nie napierdolę chyba za dużo.
Mało naboi.
O chuja, nic, nic nie nabijam.
Nie gadaj, dobrze jest, dobrze jest. Będzie na losowanie. Weź sobie od razu też granaty, będziesz rzucał granatami. I biegnij za mną.
No mam, pa mam parę. Nie ma nic w paczce? Jakiegoś pistoletu?
Nie ma.
<laughs> O kurwa, ze straszakiem muszę gonić, ty.
<laughs> Bij punkty tym gównem. Pierdalamy.
Dobra, no ja idę tak samo. Wy, wleciał, ty, wleciał. Ja spierdalam dalej.
Spoko, spoko. Dobrze, dobrze, przejdziemy wszystkich, spoko. Jak się dobrze idzie, to...
To chodź, chodź na dół. Chodź na dół.
Czekaj. No chodź, chodź, chodź. Tu nikogo nie ma.
No ja idę, idę, idę.
Idź do paczki, kurwa, bo już możesz.
Kupię, zalosuję, kupię sobie to pierw.
Dobra. Byle co, kurwa, aby ich ciosać, wiesz.
Czekaj, włączę muzykę.
Granatem, granatem, rzuć granat.
Będzie spektakularnie.
Dawaj, dawaj, chodź tu, chodź tu.
Idę, idę.
Ty, nikogo nie trafiłem. Uciekaj, uciekaj.
Ja też nie. Dobra, w następnym kółku se kupię. Chodź.
Uhu!
Jest, muzyczka.
Yeah, kurwa, jedziemy.
Dobra, nawet kadłubka mogę strzelać. Dobra, już mam na paczkę prawie. Czekaj, może pistoletem coś jeszcze strzelę. O kurwa, mać.
Bij punkty, kurwa.
Nie graj tym falem, ja bym tym falem nie grał, kurwa, jak chcesz.
Bij punkty, aby kurwa punkty były. Jak będą punkty, to będzie zajebiście.
Czekaj, bo mi wyszli tu w przodzie, nie mogę ich zajebać. Ja nikogo nie mogę zabić, ty, teraz.
Kurwa, zaraz padnę. Dobra, komando biorę.
Bier komando, mówię, nie pierdol się z tym falem. Ciosa ich tam. Ja na losowanie już mam, także chuj. Uważaj, bo wyszli tam, ty.
Kurwa. Biegnij, biegnij, kurwa.
Chodź, ja zapierdalam, żeby wylosować, ty.
Granatem, granatem.
Nie mam granatów już. Idę zalosować, ty.
Idź, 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 idź. Ja ich tu trochę przytrzymam. Ile mogę.
Kurwa, losuj.
Spoko.
Kurwa, zamienił stryjek kosę na kijek.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Pistoleta wylosowałem, ale hardcore.
Kurwa.
Chodź, chodź, chodź szybko.
Biegnij, biegnij, biegnij.
Ja biegnę, ja jestem...
Mów kiedy idziesz.
Ja jestem za już, ja od razu idę, bo przecież ja nikogo nie mogę zabić tym.
Kurwa, ostatnie dwa magazynki, ja pierdolę.
No to nic, kup sobie ten, M P czterdzieści. Chuj.
<laughs> Dawaj, biegamy tak.
Ty, nie, nie giną, nie giną w ogóle, ty.
Biegamy tak, ty, biegamy.
No to biegamy.
Jak będą tu po drodze, to omijać chyba lepiej, nie?
A, Maksamo! Ja pierdolę, zginę.
To bier. Nie, nie bier, nie bier, spierdalaj, spierdalaj. Nie bier, kurwa!
No co ja poradzę, ty?
Ej. Wziąłeś?
Zdobędę, będę miał, będę miał. Uciekaj, uciekaj.
To, to ja idę na dół.
Jest.
Ja idę na środek, zalosować.
Kurwa.
Nie padnij czasem, bo dostajesz, widzę.
No próbuję.
O.
No padłem, ja pierdolę.
Kurwa.
Biegaj, biegaj, biegaj. Nie załamuj się. Będzie dobrze, będzie dobrze.
O kurwa, to niezła kicha.
Kupuj sobie, kupuj sobie bronię, wiesz. Bij punkty. No się nie przejmuj. Musisz zrobić tak jak ja, żeby wiesz. Od razu ten.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem tu na... na lobby.
O ja, co tu się kurwa dzieje?
<laughs> Kurwa, dawaj, dawaj, kurwa.
Ja pierdolę.
Ale nic nie bijesz.
Co mam bić, kurwa?
Żeby amunicja była.
Czym?
Dawaj, ty.
Pistoletem, czy może tym?
Dawaj, nab- nabijemy sobie punktów. Spoko, spoko, będzie dobrze.
Czekaj, bo ciebie uratowałbym jeszcze chyba.
Nie, nie uratujesz już mnie.
Ja tutaj nie biję w tą stronę. O kurwa, koniec.
Dobra, dobra. Masz, musisz wytrwać. Kupuj wszystkie bronie.
Ja pierdolę. Czekaj, bo tu idzie jakiś kretyn. Solista idzie, to może go zajebie.
Uważaj na tyły. Kurwa, magazynek w niego, ja pierdolę.
Patrz, ty, nie, nie zabiłem go. Nie zabiłem go.
<laughs> Kurwa, dawaj, jest hardcore.
Gorzej jak mi tu wyjdą, o.
Dobra. Banie im wal, banie.
Staram się.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Dobra, później zalosuję chyba.
Nie stać cię nawet.
No nie, no mówię, że później.
W banie, w banie próbuj.
Czekaj, punktów naczepię więcej chyba, tak.